Wow. No. Ała. Ale czemu ja nagrywam?
No niżej jednak.
No. Mgła.
Tu się jara. Zobacz, fajnie się to się zjarało, zobacz.
Ej, py- pali się. Tam mi się spadło jedno. No. Ziemia się pali.
Siemanko, jak tam?
Dobrze.
Chuliganimy sobie trochę chyba, co?
Tak. Niko się podoba.
No najważniejsze.
Ciekawe, przez ile dni będzie ten dym.
Nie, nie.
Godzinki jakieś, kilka. A myślisz, że gdzie on mógł dolecieć? Myślisz, że doleciał na kask? Myślisz, że doleciał na kask albo na Grabówek?
Nie wiem.
Portu. Budujemy, wytwarzamy pieczywo, biżuterię, naprawiamy samochody, kładziemy instalację elektryczną, hydrauliczną, strzyżemy włosy. Na czele parady starszyzna.
Ciekawe, przez ile dni będzie ten dym?
Nie, nie.
Godzinki jakieś, kilka. A myślisz, że gdzie on mógł dolecieć? Myślisz, że doleciał na kask? Myślisz, że doleciał na kask albo na Grabówek?
Nie wiem.
Portu. Budujemy, wytwarzamy pieczywo, biżuterię, naprawiamy samochody, kładziemy instalację elektryczną, hydrauliczną, strzyżemy włosy. Na czele parady starszyzna.
Miałam się
Ja idę po tej stronie.
Szumu niestety łączą dzieła teatralne w Teatru Gap.
Ty co ty to zostawiłeś tor?
Parady, uroczystości miejskie, jarmark bożonarodzeniowy i dominikański to wydarzenia, na których występują artyści szumu. Karuzela pasji. Kreatywne prace ręczne. Repasacja pończoch to unikalna ręczna technika naprawy odzieży, która ma splot w Dzianinowie. Pani Ela Konieczna, gdynianka, jako jedyna osoba w Polsce oferuje tę usługę. Witam serdecznie.
Ten to właśnie on walił we mnie, wiesz?
Koalicja Obywatelska
Co?
Ten ten, co z nim właśnie walił się we mnie.
Gdynia.
O, a bo to był twój kolega.
A teraz przed Państwem wspomniany już przed chwilą cech rzemiosła i przedsiębiorczości na czele starszyzna cechowa. Powitajmy ich brawami.
Wysyłasz mi, nie?
Filmy też.
Ale na razie już nie musisz ten.